Cześć, witajcie, ja jestem xComandosikPL. Witam i zapraszam was na 25. part serii Przygody z Margonem. Ten film od razu wam powiem, że będzie dość wyjątkowy, ponieważ nie będę was zanudzał moją mową przez cały film, tylko po prostu będzie muzyka. Może tylko posprzedaję rzeczy z expa i wtedy powiem, co dzisiaj będzie. A więc tak, dzisiaj będzie bicie Tytana. Przed chwilą, może nie przed chwilą, jakieś 2 godzinki temu, zalogowałem się na Zefirę, raczej nie na Zefirę, bo kiedyś grałem na Zefirze, na Nemezis. I tak mówię, bo wcześniej expiłem sobie na sekcie i padłem. I tak sobie się mówię, no kurde, może się na ten Nemezis zaloguję, może będzie Renegat. No to ja się loguję na Nemezis, patrzę, a tam jest Renegat. Stoi jak dość większa grupka, 9 osób i brakowało mi jednej osoby. No więc ja z wielką chęcią zadeklarowałem się, że mogę im pomóc. Oni dodali mnie do grupy. Niestety lotu żadnego dla mnie nie było. Nie będę wam zdradzał, jakie loty w ogóle nam lotły. Musicie obejrzeć, wtedy się dowiecie. Ja tylko te rzeczy sprzedaję. Jeszcze co ja miałem tam ogłosić. Muzyka standardowo oczywiście będzie w opisie filmu. Ale dużo zarobiłem na tej sprzedaży. Coś mi tutaj się zlagowało. Coś mi tu zlagowało. Aj, dobra, tyle miksów mi starczy na expa. Więc zapraszam na obejrzenie walki z Tytanem. Jeszcze muszę wam powiedzieć, że zrobiłem jednego faila, ponieważ korzystałem z broni dwuręcznej od ognia. Wcześniej tak mój współwłaściciel ustawił i zapomniałem zmienić, no zmieniłem sobie na zimno i umiejętności, wszystko spoko, tylko tarczy nie założyłem i przez to mi leczenie nie mogłem leczyć, ale i tak wygraliśmy bez najmniejszych problemów. Może by było nam trochę ciężej, gdyby to, wiecie, nie był priv, bo na privie są Tytan osłabiony 30%. No, to zostawiam do waszej interpretacji, waszej dyskusji w komentarzach. Więc oglądajcie.
Ej, letni chamski V-Unit.
Powiedz o tym swojej niuni.
2012.
Jak to robimy? Jazda ziom!
Bo mam wakacje, wszystko mi wolno. Chcę się całować i jeździć konno, grać w Timbergaja, tracić pieniądze, patrzeć na laski i kontrolować żądzę. Daj mi numer, daj, daj mi numer. Mówię tak do każdej, którą spotkam w tłumie. Ja to lubię, właśnie tak to lubię. Jeszcze tego nie robiłem, więc pamiętaj o gumie.
Bo mam wakacje, zjem trzy hot dogi, wypiję piwo, niech plączą się nogi. Kroczę ulicą, oczom nie wierzę. Kręcone lody, zjemy jak zwierzę. Flądra, banga i tuńczyk w puszce. Czuję się jak rybak na śmierdzącej kutrze. Skakuj na pokład, chwytaj za wiosło. Złapiemy falę, a będzie nas niosło.
Bo mam wakacje, jadę na basen, opuszczę szyby, zajebię basem. Wziąłem slipki i dmuchaną matę, ściągnę koszulę, wywalę klatę, klata, plecy, barki. Klata, plecy, barki. Tak trenują karki, wpieprzam sucharki, wieczorem impreza, szparki, browarki.
Dlaczego noc jest krótka, a dzień długi jak węgorz? Dlaczego wszystkie typy chodzą z opaloną gębą? Dlaczego te dziewczyny nas kochają za bezczelność? Dlaczego to trwa tylko 2 miesiące, a nie wieczność? Zielona palma na mych sztanach, rozkładam hamaki, baluję do rana, otwieram szampana, ta panna jest naga prawie, bo wydała za dużo na barze. Bo są wakacje i pompuję ponton. Pom, pom. Chodź ze mną, baby, dziś zabrałem kondom.
Chodź, chodź, kolorowe kąpielówki kupiłem se tanio. Jak poznam fajną panią, zrobi się z nich namiot. Co tam? Byłem w ZHP, znam się na namiotach. A wszystkie harcerki mają duże łydki. Mama mówiła, że nie jestem brzydki. Nie, nie boję się, łapię za tyłki. Nie, nie boję się, łapię za cycki. Nie, nie boję się, chyba że mężczyzny.
Ty, odwal się od mojej lali.
Browar polali, odwiedzam kluby.
Lubię brzoskwinie i duże arbuzy.
Nie byłem sam, myślałem o biustach.
Dochodziła szósta, ja dochodziłem w ustach.
Są wakacje, nie liczę floty.
Białe skarpetki, krapki, kłopoty.
Dlaczego noc jest krótka, a dzień długi jak węgorz?
Dlaczego wszystkie typy chodzą z opaloną gębą?
Dlaczego te dziewczyny nas kochają za bezczelność?
Dlaczego to trwa tylko 2 miesiące, a nie wieczność?
Bo mam wakacje, pokażę cycki, założę striny, lubię duże bicki. Samoopalacz, ciało już polane, zasłonięta tu jestem parawanem. W gaciach pękła guma, bo prężę się jak struna. W morzu się pochlupię i mam wszystko w dupie. Celulit smażę, o koniach marzę, podziwiasz melica, chcesz dotknąć mnie cyca?
Bo mam wakacje, pieprzę komputer, niczym renegat, odpalę skuter. Krótkie spodenki i sandały także. Jest tak gorąco, że się chłodzę w wiadrze. Uf jak gorąco, puf jak gorąco, pryt. Ups. Pierdłem niechcąco, polewam się kefirem, bo działa kojąco. Jestem tak spalony, że śpię na stojąco.
Bo wakacje, wejdę do wody, trochę się zmoczę, pokażę krocze. Plaża nudystów, proszę bardzo, byłem zbyt śmiały, teraz mną gardzą. Wbijam na molo, ja i mój polo, czuję, że tej nocy nie będę solo. Wysoka palma, wielkie kokosy, nie bądź zachłanna, ja mam już dosyć.
Dlaczego noc jest krótka, a dzień długi jak węgorz? Dlaczego wszystkie typy chodzą z opaloną gębą? Dlaczego te Dziewczyny nas kochają za bezczelność. Dlaczego to trwa tylko 2 miesiące, a nie wieczność? Dlaczego noc jest krótka, a dzień długi jak węgorz? Dlaczego wszystkie typy chodzą z opaloną gębą? Dlaczego te dziewczyny nas kochają za bezczelność? Dlaczego to trwa tylko 2 miesiące, a nie wieczność?
If you want me, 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 you can find me, you can find me in the A. A.
If you want me, you can find me. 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 Hey. If you want me, you can find me. If you want me, you can.